4000 zł w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne 30 zł wpłacone na CSGO Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Siemam przyjacielu, w dniu dzisiejszym należy się odkuć. Pewnie widzieliście, co było ostatnio, więc naprawdę trzeba się kuźwa odkuć. W związku z czym dzisiaj bitwy widzów. Bitwy widzów, czyli coś, co wszyscy lubimy, uwielbiamy, bo najczęściej oddaję. I dzisiaj P-Dancer zgarnia blika za, albo PaySave'a za 50 zł. Jeżeli ty również chciałbyś wziąć udział w takim konkursie, to napisz komentarz, w wyniku którego powstanie bitwa na trybie Shared. To powiedzmy sobie maksymalnie 8 koła, ok? I wtedy automatycznie bierzesz udział, oprócz tego możesz zostawić łapkę w górę i subować ten kanał, a ja wybieram. Szczerze, Westi, byłeś turbo blisko, bo dałeś skrzynię, te pumpkin, te właśnie jeszcze te zlimitowane, tylko ja ostatnio męczyłem ich kuźwa dosyć, więc wybacz, ale no jednak twoją bitwę, jak tylko zobaczyłem tę skrzynkę, mówię, o kuźwa, nie ma szans, nie ma szans po prostu i stworzyłem tą bitwę. By the way, mam 9200 i to jest wszystko, co mam. Sprzedałem nawet tego Butterfly'a z ostatniego filmu Tiger Tootha. No i robimy. Także mam 9 koła 200, a ta bitwa kosztuje prawie 9 koła, więc to może być ciekawie. Delikatny all-in, ale jak wiemy, to często wychodzi, jak się wiedzie all-inem, więc no cóż. Stety, niestety tak należy postąpić. Mamy tutaj szansę na Dragon Lore, mamy szansę na Slotera. Więc fajnie by było, żebyśmy coś z tego uświadczyli. Później wlatują fajne też skrzynie, bo na Jesterze. Fajna batelka, muszę przyznać widzów, w ogóle naprawdę. I łyk wody. No dobra, to była jedyna skrzynia 1% lore. Teraz 2% Dragon Lore. Miejmy nadzieję, że chociaż jedna. Szczerze, jak tutaj to Dragon Lore nie poleci, to już będzie naprawdę nieśmiesznie. <laughs> No to hubeka. No to hubeka, co chciałem powiedzieć. Z Crimsonów też nie odda? Z Crimsonów też? Dobra, jest ten Crimson. Michael trafia Crimsona za 4,5 koła, nie? Przypomnę, żeby to nam się zwróciło, musimy w sumie zdobyć 36 koła na tej batli. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. A zważywszy, że jesteśmy za połową, mamy 4,5, może być dosyć ciężko. No te procentówki jednak kuźwa nas rozwaliły, no ale ja się nie dziwię, że je dodałeś. Jakby poleciał Dragon Lore, od razu jesteśmy zarobieni. No ale no póki co nie jesteśmy zarobieni, wręcz przeciwnie. Tu będzie wszystko wskazuje, że to będzie duża strata. O, ta naklejeczka. Sincret, ona kiedyś była dużo, dużo droższa, pamiętam. No ale dobra, mniejsza o to. Dalej patrzymy na naklejki, później wlatuje Elegant i Beast Case na Jesterze. No to jest szansa na Prince'a, szansa na Dragon Lore'a.
Jest o 4 graczy, Jester, kuźwa. Myślę, że coś jest do zrobienia, jakby z tego coś poleciało. Come on. Okej, trafiam bajoneta. No chociaż tyle, żebym się postarał, żeby coś tu trafić. I welcome into the jungle. Okej, no i tak będzie kuźwa temat. Ja pierdzielę z 9 koła 3,5. Widzu, widzu. Oj, oj, oj. No dobra. Jaki mi w ogóle dało z tego skin, żeś tak spytam. Aha, naklejki tego bajoneta. 3500. No widzu, jest delikatnie rzecz ujmując dramat. Weźmy sobie Auliego, może on nas uratuje. 735 zł. Naprawdę fajna skrzynia. Nie, nie dawaj tego patcha. Najgorszy drop, serio. Ja tu przychodzę po pomoc, tak? Jest kryzysowa sytuacja. Musisz wyskoczyć z jakimś Oulem, Ursusem Ruby. Oulpin. No, cudownie. No widzu, jest naprawdę interesująco. Dobra, mamy rękawiczki, one 1200 kosztują. Więc chociaż ta skrzynia jako tako nam... O kuźwa, za 600 był jakiś gówniany stan. A nie, mi się z tym pomyliło. O Boże. No dobra, jednak Ouli też dzień oddaje. Ktoś coś może stworzył? O kurde ty, to jest bitwa za 70 koła? O kurde, to jest bitwa za 70 koła. Ej, dobra, wiem, że nie bierzemy w niej udziału, ale no umówmy się, bitwa za 70 koła, to aż sobie tutaj będę ją obserwował, no nie? No i ja tutaj sobie wykorzystam. Ametysty, no i co oni tu w ogóle zrobili? Mamy ametysty. Mamy potem Supreme Knife Case'y, 50-50, potem Dealory. No kuźwa, to może być ciekawe w sumie. Nie wiem, komu by tu kibicować, czy CTS-owi, czy Mio, czy Harlow. W sumie ciężko naprawdę powiedzieć. Może niech będzie, że będę za Mio. No jakoś tak, nie wiem w sumie czemu. Ale będę za Mio. Okej. No dobra, CTS trafia Falchiona i wychodzi na prowadzenie. 2500, 400 przewagi nad Harlow i teraz Mio! Mio z nimi leci, teraz to on ma 5 stów przewagi nad CTS-em i 3 nad Harlow. No dobra, Supreme Knife Case, muszę przyznać dosyć ciekawie. No, były jakieś takie czas, coś takie bitwy robiło. No ale to już lata, lata, naprawdę. Jakoś nie można tego wrócić, nie da się po prostu, no. Ma teraz prawie że tysiaka nad CTS-em przewagi, nad Harlow jakoś 6 stów czy coś takiego, no teraz to już 3. Więc muszę przyznać, że bitwa mocno łeb w łeb. No i teraz na Supreme Knife, właśnie na 50-50 Knife Case'ie może tutaj dojść do jakiegoś wreszcie odłamu, coś się może wreszcie wydarzyć. No Mio jest podekscytowany jak skurczybyk z tego co widać. 600 różnicy <coughs> nad Harlow. O kuźwa! I Butterfly trafia za piątkę. No dobra. No dobra, 5 koła różnicy to już jest duża zaliczka. Teraz jemu najgorzej, talonik Harlow trochę wraca. I Dragon Lore, zobaczmy co teraz się będzie działo. No dobra, bez szału. Trzy skrzynie są 3%, 3%, no oczywiście, że 3%, tutaj nie ma lipy. No byłoby zabawnie, jakby ani razu im Dragon Lore tu nie poleciał. Ja coś tak czuję po kościach, że chociaż jeden by mógł tutaj polecieć. No nie ma Dragon Lore, jest Flip Knife Lore. No Harlu, no chyba musiał się trochę wpienić, że ten Dragon Lore był dosłownie oczko wyżej. No i Harlu z drugim Flip Knife'em, no te procentówki, no nie, no ja totalnie jakoś nie znajduję się na tym trybie. No i teraz tu może być ciekawie, bo tutaj nagle z czapy może polecieć nóż nawet za 67 koła, który totalnie zmieni zasady gry. Dwa bajonety, gamma dopplery, no i dobra, Mio na prowadzeniu, 4 koła, nawet więcej niż 4 koła, teraz Harlu trochę nadrobi. Harlu mocno nadrabia i się robi nam zaledwie 300 różnicy. To jest bardzo blisko, ale Karambit, Marble Fade dowalony na sam koniec Mio.
What? O kuźwa, poleciał przecież Ruby! M9 Ruby za 55 koła! I zgarnia 130 tysięcy CTS, no dosłownie rzutem na taśmę ostatnia skrzynia. W ogóle go jakby nie zarejestrowałem, patrzyłem na Mio, patrzyłem na Halu, bo między nimi była walka. No ale tak jak mówiłem, to się mogło wiele wydarzyć. No nie, że to jest najdroższa dzisiejsza batla w ogóle? Tak! A i oni się tu nie pitolą w tańcu w ogóle. To już nie była ich taka pierwsza batelka. No dobra. <coughs> Ciekawie, muszę przyznać, że ciekawie. Tymczasem mamy 1900 zł. Przepraszam. 1964 zł. Czy my z tego coś jeszcze wywróżymy? 127. Za to moglibyśmy sobie odebrać Prince Dreama. Jeszcze mamy 40, czyli możemy sobie odebrać Wasteland Rebela. No fenomenalnie, cudownie, fantastycznie. No i dobra. Mamy 2400 zł, więc myślę, że musimy tutaj, żeś tak wyrażę, wjechać. No ostatnio zgarnięty Underdog, więc musi wlecieć klasyk. Tylko co z tym klasykiem? No co, jakiegoś Owliego byśmy liczyli tutaj? Chyba że tak po prostu zrobimy. Tak się zachowamy. Na trzech graczy i trzech graczy. Na trzech graczy i trzech graczy. Chciałbym na trzech graczy i standard, ale okej, no nie wyszło. 2200 zł, no dosłowny all-in. No, otwieram tą skrzynkę, jak widzieliście, no było delikatnie rzecz ujmując dramatycznie. Więc mam nadzieję, że teraz mi coś poleci, że teraz to wreszcie nawróci odda. Zaczynamy totalnie do dupy. Ale jestem przyzwyczajony. Spokojnie, zdarza się i tak w życiu. Kolejny Owli, teraz mamy Good Knife'a. No i trafiam pewnie jakieś powolne rękawice za 1200, no dokładnie. Tysiak różnicy. Jeszcze Michael zgarnia milion punktów. Michael jest chyba nawet większym zwycięzcą, no chociaż nie no, 6200 to by z tych punktów nie było. Ech. Dołączymy sobie do Olafka. <coughs> Olafek i trzy skrzynie z kałachami. Bitwa za 88 zł. O kuźwa. Nightwishem go rozwaliłem. W sumie nie rozwaliłem, no bo to jeszcze dużo się może wydarzyć, no. Umówmy się. O kurde, Legion of Anubis. Bardzo ładny skin. Szczerze to jest jeden z moich ulubionych, a jest stosunkowo tani, jakby na niego nie patrzeć. No i to jest bitwa, kuźwa. To jest bitwa. Za 88 zł bitwa. Co? Co? Kuźwa, no nie no, to jest jakiś wylew stulecia przecież, no nie? Ile on tam za nowego 2 złote? Tydzień muszę przegrać dosłownie wszystko. No nie, no widzę, no ja jestem załamany, no. Co ja ci mam powiedzieć, no. To nawet na to nie stać? 50 groszy mi zabrakło, nie? No trzeba będzie wrócić jakoś. Jak? Nie wiem. O, mamy to. Taka batelka. Bym się tak dołączył. No ale nie no, dzisiaj to jest dramat. Musicie naprawdę stworzyć jakieś ciekawe battle, żebym się cokolwiek odkuł, bo no nieciekawie. Standard na 4 graczy. Szczerze, to z tego może polecieć M9. Black Laminate. No wtedy to byśmy trochę wrócili. Nawet trochę bardzo byśmy wrócili. <coughs> No ale zobaczmy, tak? Zobaczmy. Dwie skrzynie. Slate będzie najmocniejszy, nie? No właśnie, bo za 6 dych. I ostatnia skrzynia. No nie ma ciula we wsi.
Jeszcze skończył z najgorszym wynikiem. Underdog myślę. Dobra widzu, no jak widzisz, dzisiaj jest totalny dramat. Dzisiaj po prostu nic nie poszło po myśli. Pamiętajcie, że cały czas oczywiście trwa konkurs na Fire Serpenta. W momencie, jak sobie wpłacacie kasę na CSGO Skinsa, 3 dychy wpłacacie, od razu bierzecie udział. Widzicie, że tutaj koksy trochę powpłacają więcej, więcej wpłacasz, tym oczywiście większa szansa. No i tak, miejmy nadzieję, że jutro będzie lepiej. Jutro też jest dzień. Trzymajcie się, do następnego strzała!